Siemano, mamy rano, zimne rano. dwudziesty drugi listopad i w nocy było minus sześć prawie. Oczywiście dziesiątka musiała być zaciągnięta. Ona tak ma, że jak przychodzi już pięć na plusie tylko, poniżej dziesięciu, kręci, a nie odpala. Tutaj wypadałoby zrobić już kapitalkę, czyli nowy, nowe zestawy naprawcze, tak zwane bebechy, tuleje, tłoki. Głowica powinna być nowa też, bo oryginalna pękła na drugim kanale od środka i tutaj jest chyba głowica wrzucona, ja nawet nie wiem, czy od nie turbo przerobiona na turbo, na zawory, już nie pamiętam, co tu było rzeźbione, bo on się zagotował nam w sezonie i było po prostu wrzucone to, co było u osoby, która robi głowicę, była taka wzięta, założona. Turbo nowe trzeba dać, także jednym słowem kapitalka serca powinna być. Czy w tym sezonie się to uda? No, jest taki plan. Także pożyjemy, zobaczymy. Wyjeżdżamy na słońce, niech trochę pochodzi i jedziemy siać wapno po kukurydzy. A taka ciekawostka, kto wie, co to jest? U nas ostatnio w ogóle jest oblężenie, jeżeli chodzi o dziki. Na wiosnę było ich bardzo mało. Nie wiem, czy ze względu na okolice te dziki przemieszczają się, wilki wypierają je tutaj do nas z lasów, bo u nas tak wkoło lasów za bardzo nie ma. Teren jest bardziej otwarty, jest więcej takich nieużytków. No i teraz to, co się dzieje na polach i jak się rozgląda w nocy, to po prostu na jednym obrębie jak było dwa, trzy dzichy, był jeden odyniec pod wielochy, tam trochę młodych, to teraz są watachy po trzydzieści czterdzieści sztuk i nie jedna watacha na jeden obręb, tylko po trzy cztery. <coughs> Czyli ponad sto dzików na danym obrębie. Jak wpadają na takie pole pięć hektarów, to robią spustoszenie. Brat zaczepia rozrzutnik, bo on tam wczoraj przywiózł sobie wapno, yy, przywieźli mu i będzie rozrzutnikiem je rozrzucał, a ja tego orkalka będę rozsiewaczem, żeby nie przedobrzyć z dawką. I dobra, dojechaliśmy na Piachudry. Tak to wygląda po top-downie. Obornika u góry nie widać nigdzie. Ewentualnie gdzieś, nie, gdzieś jakieś resztki kukurydziane. Tutaj coś się trafia, może z pięć procent tego jest. Oczywiście nie jest to ze sztuką, jeżeli chodzi o uprawę. Obornik wymieszany, wapno, ale jest to wymieszane, minął prawie już miesiąc. Nie będę tego na razie mieszał, tylko chcę rozrzucić, bo są warunki ku temu.
Także musimy odkryć pryzmę. Zmarzło wapno? Nie zmarzło. Także tutaj to wszystko trzeba odrzucić na bok. I zaraz odkryjemy i widzimy się, jak będziemy to ładować. Co to warte. Tutaj jest wysypane dwadzieścia trzy tony. Jest bardzo tego dużo objętościowo, więc muszę rozsiewacz ustawić. Tak jak na zwykłym wapnie, na dawkę dwie tony, czyli dziura na piątkę. Drugi bieg. No i zobaczymy, ile wyjdzie. Czy wyjdzie tona dwieście, półtora tony. Nie chciałbym przekroczyć półtora tony na hektar. Pod plandeką tą e, ostatnio tam ktoś się do mnie czepił, że, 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 że plandeka, że lipna plandeka, która nie przepuszcza. Po prostu się przejęzy-, przejęzyczyłem. Ta niebieska plandeka, ona strasznie pije wodę. Ale z racji z tego, że tutaj wysoka pryzma, ładny stożek usypany, trochę tu zmoczyło wierzchnią warstwę, ale okrycie spowodowało, że nam tego nie przymroziło dzisiaj. Także wszystko na plus. Zobaczymy, jak będzie się rozrzucało, jak będzie to daleko leciało. Zadyma, kurzy się jak diabli. Nic się nie zapycha, pyli się, strasznie to śmierdzi. Aż drapie w gardło. Także no jest bardzo to sypkie. Jeżeli jakiś wiatr by wystąpił, to powiem wam, że nie ma opcji, żeby to rozrzucić, bo wszystko pójdzie w powietrze. Zobaczcie, dzisiaj praktycznie, że mamy zerowy wiatr. Jak to leży. Jechaliśmy gdzieś na około, nie wiem, cztery metry od granicy. jeden, dwa, trzy, cztery, można powiedzieć cztery i pół. Jak to rzuca? No na dziewięć metrów śmiało można jeździć. Więcej nie, bo tu już na drodze same ochłapy leżą. No tak, no ten piast rzuca. osiem dziewięć metrów to jest wszystko, co on może rozrzucić nam. No i tak to leży tutaj tego, zobaczcie. Czy dużo, czy mało, nie wiem, jest to bardzo lekkie, ciężko określić, jaka dawka leci. Pierwszy raz to stosuję, więc taka dawka, a nie inna. O, widać jak biało jest tam, czyli idziemy, liczymy. jeden, dwa, trzy, cztery. Można powiedzieć, że pięć, czyli prawie dziesięć metrów. No i tak powiem wam, że w miarę ten piast to ładnie rozrzuca równo, bo są nieraz takie wapna, e, takie bardziej grubo zmielone, no to one, drodzy widzowie, mają to do siebie, że Tym piastem lecą typowo albo za kołami, albo rzuca na boki. Łopatki są takie, jakie są właśnie. Jak jest grubszy, drobniejszy, tego grubszego jest zawsze więcej, leci e, daleko, a za kołami zostaje tyle co nic. A jak jest miałkie, typowo takie, to właśnie jest też problem z równym rozrzutem. Ale tutaj, jeżeli chodzi o te wapno, naprawdę bardzo równiutko rozrzuca. Czyli na oko liczymy cztery i pół. Czyli stąd startujemy. jeden, dwa, trzy, cztery i pół. I tutaj ślad. Tutaj ciężko będzie jeździć, bo jest przymrozek i nie widać za bardzo śladów. Będziemy jeździć po prostu, no co, na oko. Nie wiem, wjechałem na pałę i wyjdziemy zobaczyć, jak to leci teraz. Zatrzymamy się na luz. Już mniej więcej gdzieś sobie złapię jakiś punkt odniesienia do śladów. Po prostu na kabinie do śladu. I tak będziemy się poruszać. Ale nie, no naprawdę powiem wam, jeżeli chodzi o rozrzut, no to jest kurde, luksusowo. Można pół metra węzie jeździć. Czyli idziemy od śladu do śladu. Od środka. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzynaście. trzynaście kroków. No te kroki są ponad metr moje. To co ile jeździmy? czternaście, co siedem metrów. No i tak z tego co widzę, no to coś koło tego trzeba jeździć. Ogólnie wapno leży wszędzie. Nie ma mijaka. Po prostu na łączeniu rozsiewacz jeden i drugi mniej tego pyłu leży. Po prostu lecą te grubsze frakcje, co powoduje, że ta dawka mniej więcej powinna być ok, wszędzie rozłożona. Wiadomo, to nie jest Kverneland, to nie jest Rauch, tu nie ma G P S-u, section control. Także tutaj wapno sobie spada jak chce, ktoś to opatentował. To jest taka typowa, można powiedzieć, piaskarka. Także lecimy, zobaczymy. Nie wiem, ile tu mogę mieć. trzy i pół tony, na nim maksymalnie, więcej nie ma.
To jeździły! Widać jak leci ładnie. Także do usłyszenia gdzieś później, jak będziemy ładować może Manitou. Chyba pierwszy rozsiewacz za nami. No jeszcze zostało. Z pół, nawet nie. No i teraz pytanie, trzeba liczyć rozsiewacze. Ile danego towaru jest na rozsiewaczu? Ja gdzieś celuję maksymalnie trzy i pół cztery tony. Sypiemy trzy łyżki. Ale to zaraz na przeciążeniówce na Manitou zobaczymy, czy taka pełna łyżka świeci się do połowy. Jeżeli się świeci, to mamy dobre ponad e, półtora tony, czyli trzy razy półtora, cztery i pół tony by było. Wątpię. Drugi rozsiewacz ładujemy. Mamy dwie, dwie kreski. Dziś około mamy tonę dwieście na łyżce plus minus. Czterech ton na rozsiewaczu nie ma. Zaraz się zmierzę na jego portalu, ile zrobiłem pola i będę mniej więcej wiedział, jaka dawka. Jeżeli całe wapno, ta pryzma dwadzieścia trzy tony wystarczy mi na pole, tu jest niecałe czternaście, trzynaście dwadzieścia hektara, to wychodzi tona sześćset, tona siedemset. Wiadomo, jakieś najazdy albo mijaki, tak? Ale raczej będę starał się po prostu tutaj e, najechać, jak zrobić omijaka. Ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu, także pożyjemy, zobaczymy. Powiem wam, że jestem pełen podziwu, jak to się przechowało na tym polu, zważając na to, że ostatnio dość sporo, powiem wam, że padało deszczy. I pod spodem było wysypane na mokre, bo przykładowo takie wapno jak e, Faskal, co to zawsze stosowaliśmy, one ma to do siebie, że ona jak ma trochę wilgoci pod spodem, to robi się klej z tego. Trzeba szybko uciekać z tym z pola, wysypywać na suche najlepiej, no ale wiadomo, tutaj pogoda rządzi się swoimi prawami, no i czasami na pewne rzeczy nie mamy wpływu, także na razie, na chwilę obecną na wielki plus, zobaczymy, jaki efekt będzie po tym, tak? Faskala mamy sprawdzonego, świetne wapno, nic dodać, nic ująć jemu. Którą łyżkę? Drugą rzuciłem, nie? Drugą.
Nie wiem, czy wejdzie ta łyżka, no ale zobaczymy. Chyba trzeba będzie trochę dawkę podkręcić z tego, co widzę. Ale tam trochę P H jest lepsze, tam <laughs> lepsze. cztery jeden, cztery dwa, tu jest trzy osiem, trzy dziewięć było. Także zobaczymy. Na razie żadnych wyników nie robię. Nie chce mi się biegać po polu. Po prostu damy to. Chyba że pobiorę tam, gdzie było trzy dziewięć, zobaczyć, czy ta kreda w ogóle jest sens wożenia jej. Czy ona po prostu działa. Sobie pobiorę zaraz jakąś próbkę. Jedną taką albo dwie. Z tamtej części pola i tutaj. I, i zobaczymy, co to warte wszystko jest. Dobra, mamy pełny rozsiewacz. Nawet koła się nie uginają, to jest bardzo lekkie. Więc na chwilę obecną, z tego co widzę, to chyba idzie tona na hektar tylko. O ile tona idzie? Oj, pół pola nawet nie, nawet pół... Pff. Będzie z siedem rozsiewaczy z tego. Druga sztuka niecała. Warunki piękne, nie ryjemy. Także o to chodziło. Idziemy po ładowarkę, <clears throat> bo tam jest moja pryzma. A tutaj jest jakiś węglan, co brat zamówił. Nie szło wciągnąć tira tam na jego na działkę, bo padało. Suche widać te wapienko. Nie wiem, ile tego rozrzutnikiem wyjdzie, także też to wszystko takie na oko. Taki fajny kolor ma. I nie ma dużo kamyka. Też ciekawe wapno, nie wiem skąd z Niemiec przyjechało, jakie to wapno, co to, nie wiem. Znajomy mu to przywoził. A więc zostało wysiane gdzieś około osiemnaście ton na tą działkę, bo jest pełny, no może nie pół na pół z ziemią, opony, no jest to lekkie wapno. I gdzieś tutaj maksymalnie będzie ze cztery tony, nawet nie wiem czy będzie. I tam było dziś około, tu przyjmijmy, że jest trzy i przed chwilą wywiozłem gdzieś pół rozrzutnik, pół rozsiewacza, czyli plus minus pięć ton, czyli dwadzieścia trzy odjąć pięć, osiemnaście ton, podzielić na trzynaście kropka dwadzieścia. To na trzysta, sześćset, to na trzysta sześćdziesiąt trzy kilo. Zalecają tego dawać Od zero przecinek pięć do półtora tony max na hektar pod uprawy yy, typowo rolnicze, także zobaczymy, jaki będzie efekt. U brata będzie porównanie tamte wapno kontra to, także jedziemy rozsiewać i kończymy dzień. Na dwa robota poszła. Też nie od rana, na spokojnie. Dziesiąta na polu. O, oby się odpalił. Ciepły pali. Jadymy. Wszystko posprzątane ładnie. I gra muzyka. No i tutaj chyba już jeżeli chodzi o wapnowanie, to już chyba zakończymy, jeżeli chodzi o najbliższe, najbliższy rok na pewno. Poszła ta kreda, poszło to. Też nie ma co przesadzać, bo tutaj jest strasznie lekka gleba, więc wydaje mi się, że jak to poszło prawie to na czterysta, to już będzie tutaj miód za rok, za dwa. P H sięgnie rzędu, myślę, że jak było trzy osiem, to pięć i pół myślę, że powinniśmy osiągnąć, tylko teraz potrzebujemy czasu, bo kredy wleciało wtedy prawie dziewięć ton. Także pożyjemy, zobaczymy. Rosnąć rosło bez tego, to dodane. Powinno być już wszystko ok. Co za dużo, to niezdrowo. I kończymy na dzisiaj zmagania z wapnem. Brat już pojechał. Tutaj wysiane zostało półtora rozsiewacza. Będzie porównanie, czy jest różnica, czy nie ma różnicy po tym wapnie, także będziemy obserwować. Zerwałem z brzegów kukurydzę, taką od drzew, no kolba nie powala, ale z ciekawości chcę zbadać, jaka dzisiaj jest jej wilgotność. Jak kosiliśmy, ona miała od dwudziestu ośmiu do trzydziestu trzech. Zobaczymy, jak teraz będzie wychodziła. Przymrozek wyciągnął na pewno wilgoć. Także teraz kukurydza na pewno będzie tylko suchsza. No chyba że znowu będzie dalej padało. Także no nie wiem, jak to wychodzi z kukurydzą, bo jeszcze tak późno nigdy nie kosiliśmy. Jedni mówią, że jest suchsza, natomiast znowu jak pada deszcz, to wszystko mokre jest, to też powierzchniowo łapie wilgoć, także nie wiem, nie znam się. Także zbadamy z ciekawości, zobaczymy. Kolby nie opadły, obwiśnięte są od tamtej pory, jak kosiliśmy aż do teraz. Nie obleciały na dół, także śmiało mogłaby jeszcze stać. Ale po co? Pole zrobione, zebrane, sprzedane, pieniądze na koncie. Może nie szałowe, ale, ale już na koncie wszystko, także Pole porobione. I tyle w temacie. Także widzimy się przy badaniu wilgoci. Wilgotności.